Dzień dobry, witam Państwa na porannym wideokomentarzu. Przejdziemy do danych makroekonomicznych. Dzisiaj mamy kolejny wolny dzień na giełdzie w Chinach z okazji Nowego Roku Księżycowego. Następnie z Wielkiej Brytanii o dziesiątej trzydzieści produkcja przemysłowa. O szesnastej prezes Fed przedstawi półroczny raport na temat polityki monetarnej przed Komisją do Spraw Usług, Finans-, Usług Finansowych Izby Reprezentantów. szesnasta trzydzieści tygodniowa zmiana zapasów ropy. <clears throat> No i to wszystko w takim razie, jeśli chodzi o dane makroekonomiczne. Przejdziemy do głównych instrumentów. Sytuacja wygląda w Stanach Zjednoczonych w ten sposób, że z dołka na poziomie tysiąc osiemset dwadzieścia dwa doszło do odbicia. Trwa ono już drugi dzień. Jesteśmy na poziomie tysiąc osiemset pięćdziesiąt dwa. Natomiast z tego tutaj szczytu pojawiła się na razie trójfalowa struktura. Fala pierwsza, fala druga i tutaj trzecia. W perspektywie krótkoterminowej oczekuję zakończenia tutaj tej korekty i w efekcie potem czeka nas kolejna fala spadków, która powinna przetestować styczniowy dołek. E, oczywiście przy okazji testowania styczniowego dołka może się pojawić taka sytuacja, że rynek, że inwestorzy wpadną w panikę, gdy zobaczą indeks już poniżej poziomu tysiąc osiemset. Może się okazać, że rynek poleci sto punktów niżej. To jest ryzyko oczywiście przy tym scenariuszu, który Państwo tutaj widzą, że fala piąta schodzi nieznacznie poniżej tutaj tego dołka i potem mamy już odbicie. Drugi, e, druga możliwość jest taka, że ta korekta będzie dalej trwała. E, rynek zbliży się do krytycznego oporu na poziomie tysiąc osiemset sześćdziesiąt sześć. To są te dwa ostatnie dołki, piątkowy i środowy. E, I w efekcie, jeżeli doszłoby do przebicia tutaj tego oporu, wtedy możemy wrócić jeszcze na ten opór w rejonie tysiąc dziewięćset trzydzieści do tysiąc dziewięćset czterdzieści i dopiero po takiej długiej korekcie, licząc od tego styczniowego dołka, to byłaby duża fala czwarta wyższego rzędu. Można, czekałby nas kolejny ruch w dół w ramach fali piątej i po takiej dużej pięciofalowej strukturze czeka nas mniej więcej dwumiesięczne odbicie. Na rynku niemieckim sytuacja w długim terminie mamy taką, najpierw może ten długi termin. Wsparcia mamy tutaj, to jest poziom około tysiąc osiemset czterdzieści, yy, przepraszam, nie tysiąc osiemset, oczywiście osiem tysięcy czterysta, osiem tysięcy czterysta pięćdziesiąt, przejdziemy na wykres krótkoterminowy i na razie mamy sytuację taką, że doszło tutaj do, z tego tutaj dołka doszło do odbicia. Jesteśmy na poziomie osiem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt. Na razie skala tego odbicia jest porównywalna z tym, co się działo tutaj. Jeżeli byśmy mieli większy zasięg tego odbicia, ja tutaj wezmę, wykasuję O, dobrze. Jeżeli byśmy mieli koniec fali trzeciej tutaj, no to fala czwarta powinna dojść do trzydziestu ośmiu procent zniesienia, powinna mieć jakieś proporcje w stosunku do tego wcześniejszego spadku, czyli o, coś takiego. Oczywiście bardzo ważne, długo, bardzo ważny długoterminowy opór jest na poziomie około dziewięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt sześć do dziewięć tysięcy trzysta dwadzieścia pięć. To powinno być poza zasięgiem popytu i potem w dłuższej perspektywie czekałbym na kolejną falę spadku, falę piątą. Na polskim rynku sytuacja jest taka, że nasz rynek na razie nie obawia się tego, co się może wydarzyć na giełdach w Stanach Zjednoczonych. Być może niektórzy wychodzą z takiego założenia, że skoro rynek mocno spadł, to teraz czeka nas odbicie. Ale no myślę, że jeżeli by doszło do przebicia poziomu tysiąc siedemset trzydzieści na naszym rynku, no to wtedy otwiera się droga na styczniowy dołek. Przejdziemy w takim razie teraz do sytuacji na rynku walutowym. Euro-dolar. Przejdźmy na wykres może krótszy w układzie świec godzinnych. Co mamy tutaj z tego dołka, który mieliśmy przedwczoraj na poziomie jeden dziesięć osiemdziesiąt siedem. Na razie pojawiła się fala pierwsza, zaznaczmy ją. Potem mamy korektę, falę drugą, następnie mamy falę trzecią. Tutaj po drodze w trakcie tej fali trzeciej nie mieliśmy żadnej dłuższej korekty. Teraz to cofnięcie pasowałoby do fali czwartej i przed nami jeszcze byłaby fala piąta. I ona może się pojawić dzisiaj. I moglibyśmy wtedy dotrzeć do poziomu gdzieś około jeden czternaście. Potem możliwa jest lokalna korekta. Dobrze, w takim razie zobaczmy, co się dzieje na wykresie dolara do złotego. Dolar do złotego na wykresie długoterminowym przebił poziom cztery zero cztery, więc to oznacza, że mamy jakąś dłuższą korektę. W perspektywie najbliższych dni możemy zejść do wsparć między trzy osiemdziesiąt dwa a trzy osiemdziesiąt pięć, potem jakieś odbicie, potem prawdopodobnie jeszcze jedna fala spadkowa i jeżeli w dalszej perspektywie kilkutygodniowej doszłoby do przełamania poziomu trzy osiemdziesiąt dwa, wtedy otwiera się droga na trzy sześćdziesiąt pięć i w dłuższej perspektywie już należałoby oczekiwać na kolejną falę wzrostów, gdyż na wykresie euro-dolara w długim terminie powinniśmy zmierzać na nowe długoterminowe dołki. W dwa tysiące siedemnastym roku dołek myślę, że może być na poziomie zero dziewięćdziesiąt pięć. Dobrze, w takim razie przechodzimy teraz do sytuacji na wykresie euro-złotówki. Tutaj mamy perspektywę długoterminową. Widzimy ten bardzo silny opór między cztery pięćdziesiąt trzy a cztery pięćdziesiąt dziewięć. Próba jego przełamania nie powinna się udać i w efekcie czekałaby nas jakaś dłuższa tutaj korekta. Natomiast przejdziemy teraz do sytuacji krótkoterminowej. Na świecach dziennych widzimy, że mamy sytuację taką, że z listopadowego dołka pojawiła się fala pierwsza.
Potem dosyć mocna korekta, fala druga. Następnie fala wzrostowa, fala trzecia. Tutaj cofnięcie, fala czwarta i przed nami jeszcze może być fala piąta, która zaatakuje ten opór. Potem czeka nas cofnięcie dłuższe. Myślę, że z kilkutygodniowe co najmniej. Dobrze, w takim razie przechodzimy do sytuacji na wykresie cen towarów, na złoto i na ropę. Najpierw na wykresie, popatrzmy najpierw na wykres cen złota. To jest wykres długoterminowy. Utknęliśmy tutaj na poziomie tysiąc, na oporze na tysiąc dwieście dolarów. Rozpoczyna się tu jakaś korekta, więc prawda, widzą Państwo tutaj kilka górnych cieni na tych świecach dziennych. No właściwie tej dziennej dzisiejszej świecy nie ma co liczyć, bo dopiero się dzień zaczyna. Myślę, że jeżeli przyjdzie korekta, to wsparcie mamy w rejonie około tysiąc siedemset, tysiąc sto siedemdziesiąt. To są tutaj te lokalne dołki, ten lokalny szczyt i tutaj też można byłoby znaleźć jakiś lokalny szczyt. Potem prawdopodobnie jeszcze rynek będzie chciał dalej iść w górę. Wtedy może się natknąć na bardzo silny, na bardzo silną barierę na tysiąc dwieście dwadzieścia pięć. Próba przełamania na trwałe tej bariery może się nie udać, w efekcie potem może dojść do kilkutygodniowej korekty. No i na koniec przejdźmy teraz do sytuacji na wykresie cen ropy. Tutaj wielu inwestorów wskazuje na to, że widać tutaj ładną formację głowy z ramionami, jednak nie jest to formacja głowy z ramionami, gdyż ona nie jest, gdyż ona nie wieńczy, nie wieńczy jakiegoś silnego trendu wzrostowego. Kształt jest oczywiście taki sam jak dla formacji głowy z ramionami, ale nie jest to żadna formacja głowy z ramionami, bo jest blisko dna. W związku z tym ona nie ma czego odwracać. I teraz tak, wczoraj doszło do przełamania wsparcia na poziomie dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt i dotarliśmy do dołków ze stycznia. Powiększymy ten wykres. Sytuacja jest taka, że na razie dołek ze stycznia został obroniony i rynek rozpoczyna wzrosty. Połowa korpusu tej czerwonej świecy stanowi oczywiście dosyć silny opór. Zaraz odczytamy, jaki to jest poziom. dwadzieścia osiem dziewięćdziesiąt pięć. I teraz, jeżeli by doszło do przebicia tutaj tego oporu, to wtedy otwiera się droga na opór krytyczny już na poziomie dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt, gdyż przebicie tego bardzo ważnego oporu będzie generować sygnał taki, że z tego szczytu całe, cała fala spadkowa miałaby postać fali A, odbicie fala B i tutaj byśmy mieli falę C tylko i w efekcie potem powinniśmy oczeki-, oczekiwać na korektę całego ruchu spadkowego z tego szczytu. Zaraz tutaj to ułożymy sobie.
Z tego szczytu do tego ostatniego dołka. trzydziestoośmioprocentowe zniesienie jest tutaj. Jeżeli byśmy mieli tylko korygować trójfalową strukturę, to trzydziestoośmioprocentowe zniesienie jest zbyt małe, żeby to zakładać taki ruch. Powinniśmy zakładać zniesienia od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu dwóch procent. A może się tak zdarzyć, że nawet rynek wróci na ostatnie lokalne szczyty. Oczywiście po drodze mamy jeszcze tutaj silny opór na poziomie trzydzieści dwa pięćdziesiąt, więc możliwe jest to, że po przełamaniu poziomu dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt rynek mógłby wrócić do oporu w rejonie trzydzieści dwa pięćdziesiąt. Potem może się zacząć kolejna fala, e, spadkowa w ramach dużej korekty, która może potrwać kilka tygodni z dołka ze stycznia. E, w przypadku, gdyby doszło do nieudanej próby przełamania tego tutaj oporu w postaci połowy korpusu czerwonej świecy, rynek może się cofnąć. Jeżeli byśmy drugi raz testowali styczniowe dołki, to tutaj z kolei może się pokazać, e, formacja podwójnego dołka. Jesteśmy po silnych spadkach. E, późniejsze przebicie tutaj tego lokalnego szczytu generuje sygnał do, e, wzrostów. No i oczywiście jeszcze jeden scenariusz, w mojej ocenie mało prawdopodobny, że ponowne zejście w dół może spowodować to, że będziemy mieli trwałe przebicie tutaj tego ważnego wsparcia. Dobrze, w takim razie to wszystko. Dziękuję za uwagę i jak zwykle w środę zapraszam na szkolenie o godzinie osiemnastej. Do usłyszenia.